Takich koksów i wygraliśmy.
Poza tym jak, jak gramy na koksów, to kurwa my dostajemy w chuj elo, a oni tracą w chuj dużo. Więc chuj im w dupę.
E, Construct Air Units. Trzeba mu land robić. Land czy air?
No to cię Jebdor.
Chyba R.
E, ter.
Dobra. Teraz rozkmina, gdzie to zbudować. Przodu. Siup. Shift. Mas.
Nie, to przestań mówić, bo zaraz mi się popierdoli, co mam robić.
Czemu nie mam dźwięku?
Pawik! O Jezu, Pawik, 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 Pawik.
Co ty, kurwa robi?
<laughs>
Czemu kurwa pingi?
No bo <laughs> znak zapytania ci postawiłem.
Włączę patrol im.
Nie wiem, kurwa, debil streama nie umie włączyć, naprawdę.
Nie obrażaj debili. Żartu obrażaj moc.
Obrażaj debila.
Trzy wystarczy.
Jak chcesz, żebym ci szybciej pomógł, to możesz mnie zboostować tymi engine'ami, których masz tutaj.
I don't think I can.
Okej.
Anti-airgun. Fajnie, fajnie.
Ja sobie robię kurwa microwave accelerator, speed and range.
Ej, możecie tutaj przylecieć i rozpierdolić tego skurwysyna?
Nie?
Albo nie.
Czym mamy tam przylecieć, kurwa, Webdor? Ty jesteś powietrzem.
Albo nie, już go rozjebałem. Czekaj, ile mam robotników? Tu dwóch, tu jeden, a ostatni gdzie jest? Miałem czterech was.
A co gdybym tak kurwa laser zbudował?
To jest znowu jest na minusie z prądem.
Przecież ty możesz energię budować. Kurwa, ty wypierdalaj.
Nie mamy radaru na midzie, prawda?
Nie.
Nie.
Ale mój engine idzie teraz.
Kurwa, znowu prądam, prądu nie mam. Na chuja.
A, ty nie możesz.
Anti-air przyszli się walić z mantisami, pozdro sześćset.
Pozdro sześćset. Dobra, nie podoba mi się to, że ci popierdoleńcy kurwa nic nie robią w bazie. Weź ktoś skauta tam puść.
Co chcesz widzieć, kurwa, to, że mają anti-aira i scout się rozpierdoli w pół bazy?
A ja chcę, kurwa... Nie rozpierdolił się w pół bazy.
Ale co ci ten scout przeszkadza? On kosztuje pięć masy, kurwa.
On kosztuje pięć masy, a ja...
No a ja mam kurwa zero masy.
<laughs>
Ja buduję, no.
To brzmi jak kurwa twój problem.
Based? Fafik is based?
Fafik is absolutely not based. Fafik is the opposite of based.
Dobra, kurwa, będziesz chciał, żeby puścić niuka. Wróg.
Ale to ja, ale to ja teraz, to ja teraz robię jako.
Dobra, dwulicowy jesteś, nara.
<laughs>
No i co chciałem zobaczyć? Zwykła te dwa faktoria. O, o, nic kurwa specjalnego. Są tak chujowi, że mógłbym im odbyt wylizać i hifa dostać.
Ta? <laughs> Zajebiście.
Do it!
Kicha przez Dubsko? What?
Nie wiem, ja przypominam, że dla
A jak, a
A no
Fafika...
ten T V mi
tak, a jak pedały się?
<laughs> Ja przypominam, że dla Fafika H I V to jest zachęta do jebania, więc...
<laughs>
<laughs>
Papik jest kinky, okej?
To nie jest kinki, to jest kurwa...
Zjeb.
<laughs> Nie wiem.
Absolut Damas!
To ja zaraz
To też.
Nie kurwa! To jest te...
Bebdor, weź im kurwa tymi czterema bombowcami idź i zbombarduj coś.
Dobrze.
Jakiś eko najlepiej.
Czekaj, daj mi chwilę. Muszę ogarnąć, co to jest.
Za chwilę to oni kurwa sobie... Tutaj taką bombkę pierdolnąć jedną i to wszystko jebnie.
Gdzie?
Na pingu.
Ano?
Bomb this motherfucker.
Idę zbombować tego najbliżej, co ja mam. Ale to pierdolnie.
Okay? Za laser masz za dwadzieścia.
Do budowania.
Dobra, to kurwa ten generator jeszcze muszę tu pierdolnąć.
E, jak wygląda na jak na, na końcu wygląda ta macierz D w sumie to
Ej, coś nam leci do bazy. Jakiś zwiadowcy.
tak, trochę, bo to w sumie bo to nie, nie ma jakiejś ładnej wizualizacji, więc nie kogoś.
Zajebałem im?
Zniszczy ktoś te szkauty?
Chodzi o to, że jest jeszcze coś takiego jak poprawiona ona gdzieś tam właściwie działamy tylko na jednej macierzy i jej nie, e,
Zajebałem im chyba. Wysłałem rakietkę śmieszną.
Zastrzelasz tego Guntera, czy nie masz takich planów jeszcze?
Webdorf, co ty strzelasz tą rakietką?
Ale... No nie wiem, tam gdzie poleci.
Gunter nie ma stąd zasięgu do ich bazy.
No ale to strzelaj...
Mam zasięg.
przepływ skojarzenia.
Tutaj? Question mark?
Nie?
No tutaj też nie ma zasięgu, to ma kurwa...
Tu w lewo, w dół?
Jak to nie ma?
Mam zasięg tutaj.
No, Gunter ma kurwa zasięg tu.
Warto zauważyć,
Ja mam tutaj zasięg.
waga graf
Ebdor! Słuchaj ty.
liczbowość, na ile tam ta
Zajebać im tutaj? Bo nie wiem, co wy chcecie ode mnie.
Ja M M L-ami napierdalam w tą linię obrony ich właśnie, as we speak.
Ja idę na...
numer wierzchołka można
Ja też się mogę przemieścić.
źródło oznacza jak test, a
Dobra.
To ja tam idę z tarczą, pyta.
to mniej więcej wygląda tak, że tyle ile wybuchów na gałęziach,
On tutaj kurwa T jeden anti-airami próbuje coś robić.
to pierwszej rozpływającej i tyle ile będzie wybuchów źródła, tyle ile
Co ja mogę teraz budować?
do
Dobra, rozpierdalam point defense'a.
grupa z jednej Dzieją, to mamy takie
O, naprawiarki zrobię sobie.
faktycznie przypływa i mamy takie e, morze.
Dwie tu. I jeszcze jedno, i jeszcze jedno.
Tutaj mamy takie
O kurwa, jesteśmy mordowani.
Aha.
Fighter bombery nad nami.
Y, jakiś ktoś? Ant, jakiś Ernasz? Halo?
No i musiałem skancelować kurwa laser, bo dostał pizdę.
Nie wiem, naszy Air istnieje?
Halo, wietrzniak kurwa?
Kurwa, nie mogę.
Zaraz pierdalamy stąd. A, no właśnie zdychamy.
Ja też.
Pyzał. O, podczołga, podczołga, podczołga.
Buduję, czekajcie, wezmę Meneli, żeby szybko budować.
Ja ich kurwa dodżuję, chuj. Może mi się uda.
Dobra, pyta, ja idę. No.
Ja umieram.
Fajowo.
Fajowo.
Znowu Pyzu się pierdolił.
No nasze powietrze kurwa robi wrażenie, not gonna lie.
Znowu.
No, nasze powietrze robi wrażenie.
O, oni już tam Siege Assault botami kurwa napierdalają. Super.
To się...
Może ewentualnie możemy
Ktoś tu nie ma air defense'a żadnego.
O, robi wrażenie, zostajemy w pierdol w tym momencie.
No, Siege Assault boty właśnie wchodzą do bazy.
Dobra, idę walczyć i mam wyjebane.
inspirowaną grabą.
A, to Monkey Lord.
A, to nie jest Siege. To Monkey Lord. Robi wrażenie.
Fajnie, że go widzieliśmy, jak się budował.
To żartowałem, jednak daj jebanie i trochę się cofam. Albo nie wiem w sumie, wyjebane mam trochę.
Patrząc tylko w prawą stronę
O, bo jesteś bombardowany.
O, nie żyje.
a
No, robi wrażenie.
Robi wrażenie ten nasz R.
A, dostaniesz.
O Boże, suczki na plusie. O, jak dobrze.
<laughs> Nie, kij z małpami. Kij z małpami.
Ściera losing her shit over random bullshit again.
Otworzyłam konwersację z, otworzyłam konwersację z Rafikiem i zobaczyłam te małpy.
Okay.
Ona się kręci do rytmu piosenki. Popłaszczę się.
Popłaszczę się.
Popłaszczę się. Wypłaszczę się zaraz. <laughs> O Boże. No, literalnie.
Dobra, kiedy sesja?
Miły funk.
Nie no, sesja na Pyrkonie, halo.
Ta?
Chłopaki.
Co ty pierdolisz? Ciebie nie ma.
Tak. Będę może. Somehow.
Może. Dobra, idę, jadę mu kurwa podjechać pod bazę i chuj. Ty, nie mamy omni, prawda?
Nie. Mamy mieć? Możemy mieć. Ty zawyślij mi trochę suczek, jak masz, please.
Ja ci... Czy ja ci to wysyłałam?
I have zero suczki.
Okej, wysyłałam. O, dzisiaj jest nowy release trailer. Sram.
O kurwa!
Wait!
Wycofać się!
Bedo! B D S ma duet z kwiaty... E, duet.
Spierdalamy!
Ale że Kwiat Jabłoni normalnie gra na męskim graniu dwa tysiące dwudziestego drugiego?
Tak.
Oh my god!
Spierdalamy szybko!
No teraz by mi się aż zachciało pojechać.
O kurwa, heavy assault boty. O kurwa, o chuj, o kurwa, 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 o kurwa,
No, bilety się wyprzedały giga szybko, bo B D O S gra.
A, mm, B D O S.
Vector.
No, ja bym jechała dla Kwiatu Jabłoni. Well, mm, happens.
Jakby twój stary by zrozumiał.
Ogółem to eta...
No wiem, wiem jakby czym jest Top Gun, ale...
Eta minuta mam ten.
Ale zrobić z, z tego po prostu hype tak...
O kurwa! Fat boy.
Ziu, teraz, tu, szybko.
Co?
Fat boy.
Mm, tato chujowo.
No i ja, ja rozumiem, że Top Gun, ale...
Kurwa, kończcie mi ten cloaking jebany.
Co się w ogóle jakby dzieje z ten, w tym, w tej drugiej części?
No clue. Jeszcze nie byłem, nie oglądałem. Prawdopodobnie nawet nie pójdę, ale...
I mean, yeah, very nice, Tom Cruise i w ogóle.
Mój znajomy, który... Mój znajomy, który y, jest lotniczym, wali sobie do tego konia. Buduję ci nad bazą nuka. Co ty na to?
Just zrobić tak. Tak.
Mm.
Generalnie to lekka pizda.
Yeah.
Generalnie to buduje rasa, więc jakby y, no prąd bitches.
Właśnie nam radar zdechł.
No bo nie ma prądu.
A. Faktycznie nie ma prądu. Papik, to źle.
Ja wiem, że to źle, ale no, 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 co ja mogę?
Jest napierdalani fatboyem, kurwa.
Cry about it.
Ktoś widział, może ktoś rzuca tego, tą, tego następną platką Freedom Loving Capitalists i jest this template made me so horny I forgot the point I was trying to make. Bo nie wiem, czy go wrzucać.
Dobra, z dobrych wieści Fatboy się wycofuje.
Chyba nie.
Yy, ja mam połowę nuka.
Ze złych zrobił już robotę.
Chyba nie widziałam tej templatki. Ale jak już było, to nie wiem, powiedzcie mi to usunę.
To się źle skończy zaraz. Gdzie ten kurwa gówniak, co strzela tymi rakietami, stoi?
No kurwa, to Fatboy napierdala.
A gdzie on stoi?
Nie wiem.
Kurwa. Nie mam fabryki, żeby skauta postawić. A teraz mam. <clears throat>
Okej, uh, what can you do?
Cry.
You go there, you go there.
Free action cry.
You build me this bullshit and a little of this bullshit. Dobra, to chyba jest Fatboy. I właśnie go napierdalam. Albo jednak nie, bo zbudowali kurwa jebane te deki.
Ja mogę Muniuka na ryj puścić.
Mid ma wpierdol. Eee, Omni mi się rozjebało, wszystko mi się rozjebało, jest chujowo.
<clears throat>
Fatboy nie ma tarczy, though. So there's that. Fafik, jakiś szybki bombardment?
mm, Fatboy nie ma tarczy. Szybki bombardment, yes sir. Bo oni tam mają air coverage.
Then do so quickly. I need your bombardment. Real fucking fast. A
O, z dobrych wiadomości mamy nuka.
złych wiadomości napierdalają na nas heavy assault bota, ja tu mam tylko jedną tarczę.
No, ja nie mam bombowców. Yy, dobra, wypierdalamy A S F na chwilę, wpierdalamy gunshipy.
Dobra, lojaliści odbijają elegancko im te jebane, te jebane rakietki, kurwa, chuj im w dupę.
Nuke pięćdziesiąt procent.
O kurwa. Fatboy podjeżdża, Fatboy podjeżdża, Fafik.
Już podrywam powietrze.
Dobra, to kurwa lepiej szybko. Bo ja zaraz tam w akcie desperacji wyjdę komem i zacznę napierdalać.
Tylko żeby mi się znowu nie rozpierdoliły te.
O, Soothsayer właśnie się wyjebał.
No ale mi wszystko panuje.
Ja ruszyłem cały ground i napierdalam.
Dobra, stracili ich lunch.
Ja dalej jestem moim stealth-komem, kurwa, w bazie, więc zajebiście jest.
Strategic launch detected.
A jesteśmy tam napierdalani jakimś arty. Nie, to rakiety.
Dobra, zaraz kurwa niczego nie będzie. Tylko że nie wiem, czy mi Fatboy nie spierdoli z nuka.
O, Papik? Jesteśmy water-based napierdalani właśnie.
No i pokusiam się z tego powodu najwyżej.
Peptor, jak sytuacja u ciebie? Robisz coś, kurwa? Jakieś mądre pomysły? Jakieś głupie?
I tak, będę napierdalać każdą jednostkę, która wyjdzie z warszt- tego, żeby się wpierdalała w tego watera.
O kurwa, jestem widziany.
Rany, rany jestem widziany.
Commander under attack. Strategic launch detected.
O, o.
Skąd oni mają na mnie visual do chuja? Eee, czy to jest ich nuke?
Tak, to jest ich nuke.
O kurwa.
Masz defensa?
Nie załadowanego chyba. Nie, dobra, jest załadowany.
O kur...
Pozdro z fartem.
Experimental Gunship, chujowo.
Strategic launch detected.
O, drugi już.
O! No, na to już kurwa nie mam obrony. I jej pewnie nie skończę. Przegraliśmy właśnie.
Mhm.
Nawet się kurwa nie zdążę odsunąć.
Czekaj, leć kurwa tym bombowcem!
Commander under attack.
I chuj.
Zostałem zbombardowany.
O rany, rany, zostałem zbombardowany. To co, rzucić sobie bombę na ryj?
Albo.
Bebdora rozjebało. Chujowo.
Nie no, Bebdor się po prostu sam rozjebał chyba.
O, mój nuke się rozpierdolił. Well, kontrolka.
Bez kitu, jakim chujem my to przegraliśmy?